Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździęk, TVreklama wraz ze mną osoba, która nigdy pasa nie odda. Max Wiewiórka, witaj.
Hejka, cześć.
Wiewiór, powiedz, jak się czujesz po wygranej z Krychą? Czy trudno było utrzymać ten pas przy sobie?
<clears throat> Mocno się zmęczyłem podczas tej walki. Czułem, że było momentami ciężko pod względem kondycji, czy tam siły, ale cały czas walkę kontrolowałem, więc pod tym względem okej.
Mówisz właśnie, że ciężko było ten pas chyba w ogóle oddać, bo ja widziałam, że ty z nim prawie do klatki wszedłeś.
Nie no, oddałem go przed klatką.
Ale ciężko było się z nim rozstać, chociaż na chwilę miałeś w głowie to, że może on już do ciebie nie powrócić?
Wiesz co, miałem tak w głowie, ale nie jak go oddawałem, tylko przed walką, bo trochę mi tam siedziało kilka rzeczy w głowie.
Jak w ogóle oceniasz Krychę jako rywala? Ponieważ, no, jak wiemy, Krycha miał rekord w fejmie 5-1, tak?
Tak.
Dobrze mówię? Czy uważasz, że to był zasłużony wynik, czy jednak coś byś mu ujął? Odjął.
Wiesz co, nie no, jest dobry, ale
Tak dobry jak Wiewiór.
do mnie mu, szczerze mówiąc, daleko, tak uważam. Nie wiem, czy zasłużony, czy niezasłużony rekord, ale ma umiejętności.
A czy trudno było się przygotować tobie pod właśnie rywala, który, wiesz, głównie swoje walki wygrywał?
Nie, bardziej siedziało mi na psychice ta pierwsza obrona pasa trochę i to, że może być lepszy kondycyjnie.
No właśnie, i reasumując teraz, pas obroniony, powiedz, kto kolejny byłby na tyle odważny, by wyjść z tobą do walki i zabrać tobie ten pas?
Wiesz co, Malczyński chce pas, ale on mówił, że dopiero po wakacjach, więc zobaczymy, kto... <clears throat> Więc teraz myślę o walce o drugi pas, 8-4 w tym roku. No i potem myślę, że z Malczyńskim o ten pas 7-7.
Rozumiem, że po wakacjach i tobie też by odpowiadał po wakacjach, bo jak wakacje...
Nie, nie po wakacjach. Ja chcę po wakacjach normalnie walczyć w jesienią, a Malczyński powiedział, że już nie chce w tym roku.
A, okej, rozumiem. A ty po wakacjach, bo teraz rozumiem, że musisz sobie troszkę poimprezować.
Tak, oczywiście, oczywiście.
A jak wyglądało właśnie twoje życie przed walką? Bo ty dużo sobie chodziłeś na imprezki, trochę tam miałeś jakieś zawirowania, jeżeli chodzi o brak chyba treningów?
Wiesz co, no przed samą walką to nie, ale tam później zacząłem trochę ten okres przygotowawczy, ale z 2,5 miesiąca nie melanżowałem nic, tak 6 tygodni przed zacząłem taki naprawdę mocny okres przygotowawczy, ale nie zrobiłem kilku rzeczy, które mogłem zrobić i chodziłem na imprezki oczywiście przed tym, ale tydzień przed walką i samym tygodniu, ale nie piłem, nie? Ale chodziłem sobie do klubów.
Słuchaj, bo Krycha bardzo mocno się przygotował do tej walki i bardzo prężnie na swoim Instagramie, tak jakby wiesz, promował i siebie, i tym ciebie. Czy ty poczułeś jakąś presję przez to, że on to tak rozgłasza medialnie, cały czas codziennie dodaje, wiesz, posty, że już jutro pas będzie mój, że Wiewiór może się pożegnać?
Nie. Nie, nie poczułem przez to presji.
Okej, a poczułeś personalnie może się jakoś w jakiśkolwiek sposób przez niego obrażony?
Nie, nie, nie. Poczułem presję tylko związaną z tym, że to pierwsza obrona i w ogóle, że on był też dużym underdogiem i to też, wiesz, że wiesz, że nie mogę przegrać. Trochę mi to siedziało w pewnym momencie w głowie, ale potem wszystko zeszło.
Słuchaj, Wiewiór, powiedz mi, dzisiaj już sobie odpuścisz i będziesz pił alkohol, czy jednak jeszcze nie?
No będę, oczywiście.
Będziesz. Z kim? Z Krychą?
Nie wiem, no ze wszystkimi.
A jak wasze relacje teraz?
W porządku.
Czyli nie masz do niego gniewu za tam jakieś tam zgrzyty na konferencji?
Nie, coś ty.
A kto według ciebie jest mądrzejszy? Ty czy Krycha?
Oczywiście, że ja.
Ty.
Oczywiście.
A do kogo byś mógł porównać Krychę?
Do kogo? W jakim sensie?
Do jakiej, nie wiem, postaci, osoby?
No to wiadomo, że C, to przecież to już jest tak przewałkowane.
Okej, czyli nie ukrywasz tego, że po prostu według ciebie Krycha to Sid.
No.
A on do kogo by mógł cię porównać?
Mnie? Nie wiem, do kogo musisz spytać.
No ale jak...
No co to za pytanie? Do kogo on mógłby cię porównać?
No nie wiem, no. Do kogo?
No to go spytaj.
Przypominasz wiewiórkę czy nie?
Nie wiem.
Czy tylko z ksywy?
Zęby mam na wiarę duże, nie? Czy nie?
<laughs> Trochę. <laughs> Dobra, Wiewiór, a odnośnie walki, która tutaj jest na fejmie, jaka jeszcze ciebie szczególnie interesuje?
Siekacze. Interesowała mnie Norman Parke kontra Szeliga. Nie widziałem, no bo po mojej walce, nie?
Czy wiedziałeś, że Norman wygra?
I Dawid Malczyński też mnie interesował. No wiedziałem, to było oczywiste.
A odnośnie walki dwóch debiutantów, czyli Trąby i Gimpera?
Też mnie interesuje, ale nie jakoś najmocniej.
A według ciebie który z nich ma większe szanse na wygraną?
Trąba.
A Nitro czy Xayoo?
Myślę, że Nitro.
Że Nitro, dobra. Zaraz zobaczymy, bo teraz ta walka. Adam, czy teraz jest walka Nitro Xayoo? Dobra, to lecimy oglądać. Dziękuję jeszcze raz, gratuluję wygranej. Mam nadzieję, że ten pas zostanie już do końca żywota federacji w twoich ramionach.
Dzięki. Tak będzie.